Jestem Kajtek, to jest Patryk.
Jestem Patryk.
Będziemy wam pokazywać po kolei krokami, jak się nauczyć benehopa na BMX-ie. Patryk, pokażesz pierwszy krok?
Pierwszy krok wygląda następująco. Podnosisz przednie koło. Kajtek zademonstruje drugie.
Drugi krok. To wystarczy, jak podniesiesz to koło, wypchnąć kierownicę do przodu. I to tyle, to bardzo łatwe. Możemy wam teraz pokazać, jak można to wykorzystać. Patryk, deseczki!
Dobra.
No to już wam pokazujemy, czekajcie. Robisz tak? No dobrze. Teraz Patryk. Gleba! Dobra, dziękujemy na dzisiaj.